Witajcie na moim kanale. Dzisiaj przyjrzymy się dokładnie nowemu modelowi Toyota Corolla Cross w wersji na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Ten kompaktowy crossover przeszedł lifting, który wprowadził kilka istotnych zmian, zachowując przy tym wszystko to, co sprawiło, że jest tak popularny wśród kierowców szukających niezawodnego i oszczędnego samochodu. Corolla Cross dwa tysiące dwadzieścia sześć łączy praktyczność rodzinnego S U V z nowoczesną technologią hybrydową i solidną jakością wykonania charakterystyczną dla Toyoty. Zacznijmy od wyglądu zewnętrznego. Przód został mocno odświeżony. Nowy grill jest bardziej masywny i agresywny, co nadaje autu bardziej dynamiczny charakter. Reflektory L E D mają teraz ostrzejsze linie, a w wyższych wersjach pojawiają się matrycowe światła, które lepiej doświetlają drogę po zmroku. Z boku linia nadwozia pozostała znajoma, ale nowe felgi w rozmiarach od siedemnastu do dziewiętnastu cali dodają elegancji. Tył zyskał nowe lampy połączone świetlną listwą, co wygląda nowocześnie i spójnie z aktualnym językiem projektowym marki. Długość auta to około czterech metrów czterdziestu sześciu centymetrów, prześwit wynosi szesnaście centymetrów, co wystarcza do lekkiego terenu czy wyższych krawężników. W środku zmiany są widoczne od razu. Kabina jest lepiej wyciszona niż wcześniej, co sprawia, że jazda po autostradzie jest znacznie przyjemniejsza. Deska rozdzielcza została uporządkowana, nowe materiały są wyższej jakości, a w topowych wersjach mamy ambientowe oświetlenie i podgrzewaną kierownicę. Ekran multimediów urósł do dziesięciu cali i pół w wyższych wersjach, a cyfrowy zestaw wskaźników ma dwanaście cali i trzy dziesiąte. System działa płynnie, wspiera Apple CarPlay i Android Auto bezprzewodowo, a nowe menu jest intuicyjne. Fotele są wygodne z dobrym trzymaniem bocznym w wersjach sportowych, a przestrzeń z tyłu jest wystarczająca dla trzech osób, choć tunel środkowy trochę przeszkadza piątemu pasażerowi. Bagażnik ma pojemność około czterystu dwudziestu pięciu litrów w wersji hybrydowej z napędem na przód, a po złożeniu oparć rośnie do ponad tysiąca trzystu litrów, co jest dobrym wynikiem w tej klasie. Najważniejsza nowość to napędy. W Europie Corolla Cross dwa tysiące dwudziesty szósty rok jest dostępna głównie z hybrydami. Podstawowa wersja to hybryda z silnikiem benzynowym jeden przecinek osiem litra o mocy systemowej około stu czterdziestu koni mechanicznych z napędem na przód i przyspieszeniem do setki w około dziesięć sekund. Mocniejsza odmiana ma dwa litry benzyny plus silniki elektryczne dające łącznie około stu osiemdziesięciu koni mechanicznych i osiągi poniżej ośmiu sekund do setki. Ta wersja może mieć też inteligentny napęd na cztery koła A W D I, który poprawia trakcję na śliskim bez znaczącego wzrostu spalania. Zużycie paliwa w hybrydzie dwa litry to realnie około pięć litrów na sto kilometrów w cyklu mieszanym, co jest rewelacyjnym wynikiem jak na crossovera tej wielkości. Wersje benzynowe bez hybrydy są dostępne poza Europą z dwulitrowym silnikiem o mocy stu sześćdziesięciu dziewięciu koni i spalaniem około siedmiu do ośmiu litrów. Bezpieczeństwo stoi na wysokim poziomie. Toyota Safety Sense trzeciej generacji obejmuje adaptacyjny tempomat asystenta pasa ruchu, automatyczne hamowanie awaryjne z wykrywaniem pieszych i rowerzystów oraz monitor martwego pola. W testach Euro N C A P model zdobywa najwyższe noty, co potwierdza, że to bezpieczny wybór dla rodziny.
Podsumowując, Corolla Cross dwa tysiące dwadzieścia sześć to dojrzalszy i dopracowany crossover, który łączy niskie koszty eksploatacji, niezawodność i nowoczesny